Cześć! Nazywam się Angelika Madura i jestem koordynatorką programu edukacyjnego w Międzynarodowym Centrum Kultury w Krakowie. W wolnych chwilach bardzo lubię gotować i piec. Dlatego dzisiaj postanowiłam podzielić się z Wami recepturą na świąteczne pierniczki. Ta receptura jest w mojej rodzinie już od kilku dobrych pokoleń. Najpierw piekłam te pierniczki z moją babcią, później z moją mamą, a dzisiaj postanowiłam podzielić się tym przepisem z Wami. Także do dzieła! Trzymam za Was kciuki. Zaczynajmy! Do wykonania świątecznych pierniczków potrzebne będą następujące składniki: cukier puder, mąka pszenna, miód, kakao, soda oczyszczona, przyprawa korzenna, masło i jajko. Niezbędna będzie także stolnica i wałek do ciasta, papier do pieczenia i blaszka, łyżka i garnek, w którym rozpuścimy masło i miód, miska, w której zarobimy nasze ciasto na pierniczki i punkt dzisiejszego programu, czyli foremki w różnych kształtach, w których będziemy robić nasze pierniczki. Przydatny będzie także słoik lub jakiś inny szczelny pojemnik, do którego schowamy nasze pierniczki po wykonaniu, żeby zmiękły. Lista składników w odpowiednich proporcjach pojawi Wam się za chwilę po prawej stronie. Warto dodać, że te proporcje wystarczą na około sto pierniczków. Także do dzieła. Po odmierzeniu odpowiednich proporcji masła i miodu podgrzewamy w małym garnuszku, mieszając do rozpuszczenia i połączenia się składników. Następnie zdejmujemy z palnika i studzimy tą naszą miksturę. W tym czasie zajmiemy się odmierzaniem składników suchych. Ok, mam odmierzone odpowiednią ilość składników. Tutaj mamy pięćset pięćdziesiąt gram mąki pszennej, tutaj sto gram cukru pudru. Tu w tej małej miseczce mamy łyżeczkę kakao, dwie łyżeczki sody oczyszczonej i trzydzieści gram przyprawy do piernika. Jajko czeka już przygotowane na wbicie, miska także gotowa. Myślę, że możemy zaczynać. Ciasto na pierniczki najlepiej wyrabia się dwoma rękami, a najlepiej jak to ciasto pomaga nam wyrabiać mama albo tata. Zbyt klejące, nic straconego. Dosypcie troszkę mąki, wtedy ono nabierze takiej dobrej konsystencji, nie klejącej.
Zobaczcie, cała blacha pierników wędruje do piekarnika. Nastawiam stoper na jakieś dziesięć minut i robię dalej. Jeśli chcecie, aby Wasze pierniki zawisły na choince, to należy pamiętać, że dziurki, przez które będziemy przewlekać sznurek, należy zrobić już w trakcie pieczenia. Warto do tego wykorzystać zwykłą słomkę do napojów i po prostu poprzez wbijanie ją jeszcze w świeże ciasto piernikowe robimy dziurki.
Zobaczcie.
Jak wyglądają obłędnie, a pachną jeszcze lepiej. Mm, nie mogę się doczekać, aż któregoś skosztuję. Moje świąteczne pierniczki już gotowe. Mam nadzieję, że Wasze też. Podzielcie się wrażeniami, zdjęciami w komentarzach. Do zobaczenia, cześć!